Siema, siema, szukam fachowca, co przerobi mi koła od bizona do tego John Deere'a. Na tych wąskich nie daje rady. Nie, a tak na poważnie, to szukam oryginalnych kół do niego. Tam były chyba 15,5 na 38 bodajże. Jakby ktoś miał w fajnym stanie, to bym był zainteresowany. Albo chociaż opony, żeby były na te felgi 12,4 R46. Jakby ktoś takie opony miał, to też bym był zainteresowany w lepszym stanie. Bo ta jeszcze taka jest jeszcze, a tamta już jest praktycznie cała łysa. I nie ma przyczepności. Jakby nie przód, to w ogóle by nie jechał z tymi bronami. Ja tutaj czyszczę chłodnicę, wyciągnąłem, bo tu wszystkie żeberka były pozapychane. Ja to delikatnie tutaj przemyłem i już jakiś prześwit tam jest. Tutaj było to zaklejone silikonem, to w tym miejscu nawet nie dotykam, żeby mi to później nie ciekło, bo na razie nic nie ciekło. Trochę to poprostowałem tak mniej więcej. To i tak jeszcze nie jest dobrze. Jeszcze będę siedział dłubał tutaj paznokciami. Tutaj wymieniam jeszcze uszczelkę pod klawiaturą. No. I tak to tutaj wygląda. Wczoraj było bronowane, zaczął się gotować i zaczął płyn wyrzucać. Musiałem dzisiaj to szybko wyciągnąć i to jakoś w miarę ogarnąć. Oryginalna chłodnica kosztuje około 1000 zł, także mam nadzieję, że uda się to uratować. Wcześniej jak ja wyciągnąłem, to te wszystkie żeberka były tak jakby zagniecione i nawet jak ja później podgniatałem, to nie było tu pomiędzy prześwitu. To już jest kurde jakiś postęp jest. I tak o. Także jakby ktoś miał takie kółka, to bym był naprawdę bardzo zainteresowany. Albo mówię, same opony chociaż na te felgi, tylko w lepszym stanie używane. Jeszcze mam pytanie, jak ktoś by miał taki ciągnik, to żeby mi powiedział, gdzie idzie linka obrotomierza od niego, znaczy od licznika, gdzie ona tam dalej idzie. Bo tutaj nie mam linki, szukałem i nie mogę nigdzie znaleźć, kurczę, gdzie ona tam wchodzi. Także jak ktoś by miał takiego, to fajnie by było, żeby mi napisał, gdzie tą linkę mam tutaj założyć. Tutaj mam jeszcze też takie pytanie. Co tutaj było? Tu była chłodnica jakaś oleju? Czy co tu było? Bo tu kurde nasi byli, widać. Tu coś się zadziało. Ciągnik ładnie chodzi, oleju nie bierze, nic się tam nie działo. Tylko mówię, zaczął się gotować. Ale to ze względu tylko i wyłącznie na tą chłodnicę. A jeszcze tu są takie jakieś rozwiązania dziwne.
I chciałbym to zrobić tak, jak było oryginalnie. Ale to jakby ktoś miał taki ciągnik i powiedział mi, jak to wygląda, bo na internecie nic takiego nie mogłem znaleźć. Są tylko części, jak wpisuję. Także pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia.